<coughs> Siemano, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Widzimy się dzisiaj po 2 miesiącach. 2 miesiące odcinka nie nagrywałem, ale teraz będzie film co tydzień i napiszcie w społeczności, bo mam jeden post wrzucony w społeczności. Napiszcie, czy wolicie film o 16:30 czy o 17:30, żebym nagrywał. Tylko dajcie w tym znać, obejrzyjcie ten filmik, bardzo bym prosił w tym o to. Nie wiem, co gadam, się jąkam, jak nie wiem. Ale w dzisiejszym odcinku, Boże, nie mogę wam pokazać. <laughs> Dobra, to będę musiał wyciąć. Jak wytnę. W dzisiejszym odcinku będę nagrywał Nie zaśmiej się challenge, a jak się zaśmieję, jem ostrego chipsa. No więc takie coś robię. Dobra. Mam nadzieję, że mi to wyjdzie, bo jak nie wyjdzie, no to trudno się mówi, nie? Więc no, życzę miłej zabawy i dobrego uśmiechu. A ja już zaczynam. Dobra. Okej. To my co? My już zaczynamy. Ello. Dobra, my już zaczynamy. <coughs> Włączę lepiej dźwięk, więc zaraz się widzimy. Dobra, oglądamy. Jak się uśmiechnę, to nic. Ale przywalił. A, to by bolało. Śmieszne, ale nie dla mnie.
Jump in, Landon.
Ładny skok.
We're having a party. We're having a party.
To już było mocne.
Brawo. No i wywali się, wiedziałem. Oj, by tam został, nie? To by było straszne. Jakby tam został na tej wyspie, to bym się zesrał. To on by się zesrał. O, współczuję młodemu.
Catch one. Catch one.
No ja też bym tak zrobił swojej siostrze. Gdybym mógł. O, wow, to bolało.
Jungle! Man! Man!
Ay, tu no tema de rematar.
Pokazuj.
Come here. Hayden! No! Hayden! Son of a...
Oj, było przekleństwo.
Saw that coming. I should have known.
To już było mocne, ale się nie zaśmiałem. Parsknąłem. <laughs> Zaśmiałem się. Dobra, widzowie. Pierwszy raz się zaśmiałem ogółem. Mam trzy szanse. Nie mogę się trzy razy zaśmiać. Ale pierwszy już straciłem, więc jem takiego chipsa. On jest naprawdę, naprawdę ostry. Kupiłem w Biedronce, na paczce było napisane maksimum ostrości. Wierzcie mi albo nie. No nie wiem, jak chcecie. Wierzcie mi albo nie. No ale paczki teraz nie mam, bo mam schowaną, bo boję się na nią patrzeć i ona wygląda na taką ostrą. Jeszcze nie próbowałem tych chipsów nigdy, bo się bałem zawsze je kupować. Ale tak wygląda. Próbujemy.
O cholera. Ostre. Ostre. <coughs> Nie róbcie tego w domu. Uff. Na szczęście mam tu wodę przygotowaną. Ulga. Ale lepiej. Nie, nie róbcie tego w domu, okej? Jeden chips. To co ja bym zrobił, jakbym zjadł taki pięć. Ja już nie chcę się zaśmiać challenge. Dobra, lecimy dalej z odcinkiem. O, wow. O, ale jumpscare.
Hey, Sammy, ready? Grab on tight. Hold on tight.
You ready? Ready, Sam? Ready? Whoa!
Okay, see?
No i ale czekajcie, bo
Swag front flip.
nie wiem, czemu mam ten kwadracik, ale dobra.
Give me a little dance. Yeah, he's crazy. He's crazy like that. Front flip, go. Oh.
Ready, Pat?
Go.
O Boże. Znowu, no nie. Dobra, jemy chipsa. Czekajcie, tylko wezmę go. Dobra, mam kolejnego chipsa. Ten już jest trochę lepszy, bo nie ma już takiej posypki ostrej na chipsu. Ale jemy. Nienawidzę tego smaku. Jaki ostry. O kurde, na co ja się zgodziłem? Ja nie mogę, na co ja się zgodziłem, jakie to jest ostre. Na szczęście mam wodę.
Jakie ostre. O Boże. Widzowie, nie róbcie tego, jak mówiłem przy poprzedniej rundzie. Nie kupujcie tych chipsów, to są jakieś zwariowane chipsy. Dobra, jedziemy dalej z odcinkiem.
There's a big puddle.
To śmiech mnie rozbawił, nie, ale się nie zaśmiałem tak. Uśmiechnąłem się, to się liczy. Ale to się nie liczy. To się liczy, że się uśmiechnąłem.
You want to touch it? No. You want to give him a kiss?
Aj. Pewnie bolało trochę. Padła chyba w pokrzywy. No i spadnie tam. Mówiłem. To idzie łatwo przewidzieć.
You're gonna come right over to me.
Action. Go.
There you go.
No, I'm gonna try to walk.
O Boże, zgasiłem.
Lindsay, oh my God, no! Lindsay, that's not even funny. My mom's gonna kill me.
Co jest?
Okay.
Czemu nie działa? Czekajcie, widzowie. Dobra, jesteśmy z powrotem.
Here it comes, here it comes. Here it comes.
Oh, Cece!
Dobra, i tym sposobem kończymy dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że dzisiejszy film wam się spodobał. Jutro będzie, nie wiem o której godziny. Dajcie znać do jutra. No i mam nadzieję, że film wam się spodobał. Jak się spodobał, to dajcie łapkę w górę i suba na moim kanale. A jak nie, to dajcie łapkę w dół. Trudno. No ale mam nadzieję, że się spodobał i widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie. Do zobaczenia. Do jutra.